Wiem, że nie wypada mówić niektórych rzeczy i wiem, że jak powiem coś nie tak, to zwrócisz mi uwagę. I choć nie słucham twoich uwag i brnę dalej, to ty zawsze odpowiedź masz. A gdy zatrzymam się i powiem coś, co cię rozwali, to ja jednak mam na to i swą wymówkę. Daj mi żyć bez uwagi i wiecznej trwogi. Daj mi żyć bez poleceń, lęków i kazań. Daj mi żyć, w swoich kłamstwach nie możesz wiecznie trwać. I daj mi żyć bez wiecznej, wywieszonej nędzy. Daj mi żyć. Nie chcę wiecznie na siebie uważać i pilnować, gdzie stawiam krok. Jednak teraz wszystko się zawaliło i uwagi straciły sens. Jednak ja czekam, aż ty do mnie wrócisz i będziemy znów razem. I żebyś nie pilnowała i nie stawiała uwag, jednak jak już to się stanie, daj mi żyć bez poleceń, lęków i kazań, daj mi żyć bez gorzkich uwag i wiecznej trwogi, daj mi żyć. Nie chcę wiecznie na siebie uważać. I daj mi żyć bez wiecznej, wywieszonej nędzy. Och, nie wypada wrócić do złych, złych uwag. Niepotrzebne one są, nie wypada pluć gorzkich słów. Wielkie kłamstwa siedzą w głowie. Daj mi żyć bez poleceń, lęków i kazań, daj mi żyć bez gorzkich uwag i wiecznej trwogi, daj mi żyć w swoich kłamstwach nie możesz wiecznie trwać. I daj mi żyć, bo nie chcę wiecznie na siebie uważać. Och, daj mi żyć. Daj mi żyć.